Cześć siemanko moi drodzy, ja jestem Maciek, a przed nami Nürburgring. Znowu y, Green Hell, ale tym razem inny samochód, jaki, no to sami możecie y, przeczytać, moi drodzy. Alfa Romeo. Oczywiście po niemieckiej y, motoryzacji, po super szybkiej Bawarze, jaką jest M trzy dziewięćdziesiąt dwa, bierzemy Giulię Quadrifoglio i, i zobaczymy, co ona nam tu pokaże. Y, B M K miała S M G, skrzynię, natomiast tutaj mamy manual. Manual, moi drodzy. Zobaczcie, posłuchajmy, jak to, jak to słychać w ogóle. Słyszeliście? <laughs> Tak jak się spodziewałem, włoski samochód musi brzmieć. Ale czy też jedzie, moi drodzy? Czy też jedzie? Sprawdźmy to. Sprawdźmy. No, na pewno pali gumę. Bez problemu. No ale jak nie może być inaczej, moi drodzy. Wiadomo, o co chodzi. Sześć cylindrów, dwie turbiny. Już nie pamiętam, ale to zdaje się jest ponad pięćset koni, także no myślę, że ponad pięćset koni jak jest, to będzie szybsza od M-Powerki, ale zobaczymy, jak bardzo precyzyjna będzie na zakrętach. Bo wiemy, że M trzy E dziewięćdziesiąt dwa, no to to jest naprawdę, jeśli chodzi o zakręty, to jest samochód fantastyczny. Natomiast zobaczmy, jak sobie tutaj poradzi Włoszka. Jaki temperament tutaj pokaże. Na pewno już czuję, że ma większy moment obrotowy ze względu na te turbinki. No, pod górkę nie będziemy zmieniać. Z pewnością jest bardziej narwista od M-ki. M-ka była też narwista, natomiast ze względu na to, że to był wolnossący silnik, była bardziej taka zrównoważona. Natomiast tu jednak te dwie turbiny, moi drodzy, tutaj tu, tu czuć, tu czuć potencjał, moc. Poza tym tam był, była sekwencyjna skrzynia, półautomatyczna S M G, natomiast no tutaj mamy manuala. Także tu możemy sobie wykręcać co tylko chcemy praktycznie z tym samochodem. Przesadzimy ze sprzęgiełkiem, to wiadomo. No właśnie o tym mówię. <laughs> Jak tańczy? Od razu?
Mm. Diabeł, diabeł nie samochód. sto pięćdziesiąt, podobnie jak M-Powerka. Mhm. Ja mówię, ta jest narwista. Narwisty samochodzik. Zobaczymy, moi drodzy. Wolno ssak. cztery litry. czterysta dwadzieścia koni w M-Powerce kontra V sześć biturbo. Z prędkościami podobnymi wchodzi w zakręt jak B M K, z tego co pamiętam. I na pewno na jej korzyść przemawia moment obrotowy. Z pewnością jest bardziej elastyczna. <laughs> Ten dźwięk naprawdę tego wydechu jest fantastyczny, fenomenalna sprawa.
Mm, za każdym razem przy wyjściu wariuje. Mm. Szalona, szalona jest. Czuć po prostu tutaj moc, yy, moc jaka drzemie w tym samochodzie, to czuć ją. Moi drodzy, naprawdę czuć tutaj tą moc. Ach, tu żeśmy niestety troszeczkę wyskoczyli na piasek. Próbowałem ją za bardzo docisnąć. No moim zdaniem B M K lepiej się trzymała zakrętów. Natomiast yy, Alfa jest szybsza, moi drodzy. Zobaczymy tu, B M K miała dwieście siedemdziesiąt. I to dopiero przy zjeździe z górki praktycznie. A tutaj, patrzcie, już się zbliżamy, dwieście siedemdziesiąt ma i jest pod górkę. Prędkości podobne, jednak zobaczcie, Alfa szybciej mm, tą prędkość osiągnęła. I jeszcze mamy z górki, patrzcie. Hamulce też ma dobre. Mm, <laughs> nerwista maszynka. No i jesteśmy, moi drodzy, jesteśmy na mecie. No i zobaczymy, Moi drodzy, jaki czas wykręciła Alfa? Piękna Włoszka, czerwona, naprawdę ma charakter taki, jak i ten y, y, kolor jej. Płomi, płomienista, taka ognista czerwień. Naprawdę ten samochód jest, o, to jest ogień, żywy ogień, no tyle mogę powiedzieć. Jeździłem tutaj tą M-Powerką, była dynamiczna, piekielnie dynamiczna, naprawdę szybki samochód, czuć było, że ten samochód chce jechać, że chce zarzucić tyłem. Bez problemu to robił, oczywiście wpadał w poślizgi, trzeba było go non-stop kontrolować. Natomiast B M K bardziej liniowo oddaje y, tą moc ze względu na to, że jest wolnosącym silnikiem. Tu dostajemy nagle takiego boosta. Gdzieś tak przy trzech i pół, czterech tysięcy, y, jak dochodzimy do, y, do tego przedziału obrotów, nagle dostajemy takiego kopa, że wystarczy, że lekko mamy tylko skręcone y, koła i koniec. I od razu praktycznie ten samochód, można powiedzieć, że no staje bokiem. Trzeba momentalnie szybko założyć kontrę, no tutaj nie można spać. W tym samochodzie no na pewno nie pośpicie. Powiem wam, że ten samochód no tak jak ma stylowe wnętrze, tak samo stylowo jeździ. Naprawdę no fantastyczny samochód, ale yy, no trzeba czuć do niego respekt. Na pewno mm, jestem ciekawy, jaki czas, moi drodzy, osiągnął, który oczywiście podam na końcu i będziecie mogli sobie go skonfrontować z czasem B M ki i również Mustanga. Także moi drodzy, jeżeli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie go ocenić. Widzimy się w, już niedługo w kolejnych, w których równie y, może ciekawy samochód wybiorę. Zobaczę, co tam jest. Dużo ich nie ma, ale pojawiają się jakieś y, z wersji y, ze strony moderskiej. Może coś znajdziemy, czemu nie. Natomiast tak jak mówię, jeżeli ten wam się podobał, to zapraszam również do następnych. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej!